Cześć moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy o filarach związku. Będzie to seria z cyklu Męskiej Trójki składającej się z trzech materiałów. Dzisiaj poruszę temat dotyczący budowania solidnego kanału komunikacyjnego, czyli o tym, dlaczego warto jest rozmawiać o własnych oczekiwaniach. Zapraszam. Kiedy związek się rozpada, osoba porzucona prawie zawsze jest zaskoczona. Wówczas padają słowa, no nic na to nie wskazywało. Po prostu w pewnym momencie się wyprowadziła, a nie dalej jak wczoraj siadaliśmy do wspólnej kolacji. Albo pewnego dnia po prostu wszystko się rozpadło. Z jakiejś totalnej bzdury wpadliśmy w kłótnię, której nie dało się zatrzymać, a następnego dnia było już po wszystkim. Pamiętam doskonale rozmowę z moim klientem, który opowiadał mi o swoim świeżo zakończonym związku. Powiedział mi, że największym zaskoczeniem dla niego w tej sytuacji była reakcja jego kobiety, a w zasadzie monolog, którym poczęstowała go po powrocie z pracy. Wyżygała mi wszystko, każde wątpliwe zachowanie. Wówczas usłyszałem ze 30 zarzutów pod moim adresem. Do tej pory nie wiem, jak to jest możliwe, że przez 5 lat związku nie była w stanie mi o tym wszystkim powiedzieć. I w tym momencie zadałem mu pytanie. A jak często rozmawialiście ze sobą o poważnych sprawach? Jak często rozmawialiście o swoich oczekiwaniach? I dlaczego uznałeś, że skoro coś nie zostało wypowiedziane, to znaczy, że tego nie ma? Odpowiedział dość typowo. Skoro miała ze mną jakiś problem, to mogła mi o tym powiedzieć. Za chwilę dodając, w sumie to ja też mogłem z nią częściej rozmawiać. I jest w tym wszystkim słuszność, ponieważ w dzisiejszych czasach albo nie potrafimy ze sobą rozmawiać na poważne tematy, albo się tego boimy. W związku z powyższym my dzisiaj porozmawiamy, a konkretnie poruszę temat jednego z głównych filarów relacji, czyli o tym, jak rozmawiać ze swoim partnerem. Po pierwsze, nie bój się rozmawiać na poważne tematy. Gdybym miał wystosować jedną konkretną radę wobec par, które są na etapie kreowania relacji, ale również tych w stałych związkach, to z pewnością powiedziałbym, rozmawiajcie ze sobą jak najczęściej. Mówcie o swoich oczekiwaniach, bo to pomoże wam zbudować swoisty kanał komunikacyjny wspierający waszą relację. Bo to naprawdę szczególne, jakby to powiedział Dickens, że w dzisiejszych czasach tak niewiele par potrafi ze sobą rozmawiać. To wręcz zaskakujące, a jednocześnie smutne, kiedy słyszę od mężczyzny, że dopiero po 5 latach znajomości poruszył temat posiadania potomstwa i usłyszał od kobiety, że ona nie jest w ogóle tym zainteresowana i że dla niej od zawsze było to oczywiste, dodając, myślałam, że wiesz. Albo po 5 latach wspólnego pożycia, od 3 lat nie odczuwamy żadnej satysfakcji w łóżku, powtarzając mechaniczne powinności. A na końcu uświadamiamy sobie tę bezsensowną utratę czasu i partycypowanie w jałowym związku na własne życzenie. A przecież wiemy, że wystarczyło przełamać strach, może lenistwo i porozmawiać. Czy to zawsze załatwi sprawę? Tego nie wiemy. Co najgorsze, w wielu przypadkach nie będzie nam dane już tego sprawdzić.
Panowie, zrozumcie, że jeżeli w relacji nie rozmawia się na poważne tematy, to z czasem problemy z tym związane się skumulują i wybuchną nam prosto w twarz. Żeby do tego nie doszło, musimy przestawić myślenie i zrozumieć, że za każdym z nas stoi jakaś historia. Stoją doświadczenia, które nas ukształtowały i niekoniecznie pozwoliły zbudować odpowiednią pewność siebie w komunikacji, czy też bezpretensjonalną otwartość na innych ludzi. Bo to, że partner nam o czymś nie mówi, to nie znaczy, że nie ma takiej potrzeby. To nie oznacza, że wszystko jest w porządku. I na końcu zarówno ten, który milczy, jak i ten, który nie pyta, solidarnie jedno i drugie poniesie tego konsekwencje. Dlatego też postaram się Wam podsunąć pewne rozwiązania, które w jakimś stopniu pomogą Wam otworzyć komunikację. Pierwsza rzecz, zdefiniuj swoje potrzeby i oczekiwania. Niby jest to błaha rzecz, przecież każdy z nas doskonale wie, czego chce, prawda? No okazuje się, że nie do końca tak jest. Dlaczego tak uważam? A tworzycie teraz jakąś relację? Jeśli tak, to super. A zatem zadajcie sobie pytanie, jakie macie oczekiwania względem niej? Czy są one wyraźnie zarysowane? Czy może jednak zgubiły się gdzieś w odmętach związkowych uniesień? A może nie mieliście czasu o nich pomyśleć, bo przecież są rzeczy istotniejsze. Prawda jest taka, że dopiero z wiekiem dowiadujemy się o sobie więcej. Wraz z ubiegającym czasem łapiemy świadomość tego, co jest istotne dla nas, czego chcemy, a czego kategorycznie nie. Ale do tego trzeba dojrzeć. Dlatego jeśli mamy 20 lat, to doświadczajmy życia ile wlezie, jak najwięcej, a z czasem odkryjemy siebie i własne potrzeby. Dlatego też ten punkt kieruję do osób bardziej doświadczonych. Jeśli w swoim życiu przerobiłeś trochę relacji i nadal nie wiesz, jakie są twoje oczekiwania, to cytując klasyka, zostań na chwilę i posłuchaj. Przyjacielu, zrób sobie takie ćwiczenie. Rozpisz na kartce swoje oczekiwania w kontekście aktualnej, tudzież przyszłej relacji i odpowiedz na te kilka pomocniczych pytań. Przede wszystkim, czego oczekujesz od drugiej strony w sferze intymnej? Jakie masz oczekiwania w kontekście założenia rodziny? Jak zapatrujesz się na tematy ekonomiczne, na tematy domowego budżetu? Czego oczekujesz od drugiego człowieka? Innymi słowy, co jest dla ciebie ważne, a wręcz co jest dla ciebie fundamentalne. I zaznaczam, w pewnym wieku każdy z nas ma jakieś oczekiwania, tyle że nie każdy potrafi o nich głośno mówić. Nie bójcie się rozmawiać o swoich fundamentalnych oczekiwaniach z partnerem. W końcu związek ma wam sprawiać radość, ma was rozwijać, macie czuć się w nim dobrze, no bo nie jesteście w nim za karę. Kolejna rzecz, starajmy się rozmawiać o poważnych sprawach w przyjaznej atmosferze. Moi drodzy, no nic tak nie zagłusza przekazu jak komunikacja w nerwowej atmosferze. Starajcie się rozmawiać na bieżąco, ale nie wtedy, kiedy na pierwszy plan wysuwa się kłótnia, związana z tym impulsywność czy też negatywne emocje. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie odczekanie kilku godzin czy też dni od czasu ostatniej wątpliwej pogadanki. I nie czekajcie z tym za długo.
Jeśli coś wam nie pasuje, a godzi to w sprawy istotne dla was, to zwyczajnie to zakomunikujcie. Jeśli widzicie, że możecie coś w związku usprawnić, zmienić, to reagujcie bez zbędnej zwłoki. No i mała dygresja. Pamiętam, jak na studiach robiłem praktyki w sądzie okręgowym i była tam sprawa dojrzałego stażem małżeństwa. I co mnie uderzyło, to fakt, że nawet błahe sprawy mogą urosnąć do miana tych fundamentalnych. Wówczas strona powodowa, kobieta tak na oko lat 50, zarzuciła swojemu jeszcze mężowi, że ciągał ją na jazdy konne, których ona nie cierpiała. Chłop z kolei był w równie dużym szoku jak ja, a może i większym. Jemu się wydawało, że robiła to z pasji do koni i czystej, niewymuszonej przyjemności. Ona z kolei postrzegała to w kategoriach traumy. Jak widzicie, braki komunikacyjne mogą dotyczyć każdego z nas, a konsekwencje milczenia rozwalić dosłownie każdy związek. I pamiętajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Rozmawiamy o sprawach ważnych dla nas i naszego partnera. Nie ma sensu robić cotygodniowych pogadanek o wszystkim. Ponieważ nam chodzi o stworzenie kanału komunikacyjnego, który zbuduje w nas i naszym partnerze śmiałość i otwartość na rozmowy. To jest prosty schemat. Jeśli pokażesz drugiej stronie, że zawsze może do ciebie przyjść i porozmawiać, to komunikacja sama się wyreguluje. Dalej pomyślmy o tym, co chcielibyśmy zmienić w swoim związku, ale z jakiegoś powodu tego nie robimy. Panowie, mitycznym wręcz stało się stwierdzenie: liczyłem, że w końcu coś się zmieni. No wielu z nas bawi się w tę życzeniową zabawę podpartą pustą, niczym nieskrępowaną nadzieją. Pytanie brzmi, czy kiedykolwiek coś się zmieniło w waszym życiu od bezczynności? No, śmiem w to wątpić. Musimy zrozumieć, że działanie post factum w związkach rzadko kiedy się sprawdza. Na ten przykład, jeśli mamy jałowe współżycie, no w łóżku wieje nudą niczym w filmie klasy C, to na jakiej podstawie wyciągamy wniosek, że to się jakoś kiedyś dotrze? A nie prościej jest po prostu porozmawiać z partnerem, zapytać co lubi, jak chce, co chce? To nie jest urzędnik. Nie musimy zmieścić się w urzędowym piśmie, czekając na odpowiedź kilka miesięcy. Mamy naprzeciw siebie, na wyciągnięcie ręki, co by nie mówić, jedną z najbliższych nam osób. Tutaj nie powinno być miejsca na wstyd, strach czy zażenowanie. Jeśli boimy się rozmawiać z własnym partnerem, no to zdecydowanie trzeba się pochylić nad swoim żywotem, bo coś jest ewidentnie nie tak. Oczywiście nie twierdzę, żeby wyłączać myślenie i wypluwać bezmyślnie treści na lewo i prawo. No zdecydowanie niestosowne będzie zachęcanie swojego partnera do, powiedzmy, wyczynowego sportu, kiedy jego postura wskazuje raczej na dynamiczną grę w szachy. No wówczas trzeba raczej zachęcić do zmiany trybu życia, co by za bardzo nie skomplikować sytuacji, tudzież nie urazić. Wiecie, po prostu adekwatnie do możliwości. I na końcu pomyślcie, jakie będą konsekwencje niepodejmowania tematu, który jest dla nas ważny, ważny dla naszego związku. Załóżmy, że chcecie spełnić jakieś marzenie albo zmienić zachowanie partnera, które was irytuje. Jak myślicie, po jakim czasie pojawi się u was frustracja, która z pewnością zostanie przeniesiona na wasz związek? Mam nadzieję, że czujecie to, że w sprawach ważnych nie ma sensu zwlekać z rozmową.
I na koniec, moi drodzy, starajcie się poszerzać wiedzę z zakresu kompetencji miękkich. Dlatego, że w dość prosty sposób, komunikując się z drugim człowiekiem, możemy wejść w pretensjonalny, oskarżycielski ton. No a w takiej sytuacji ciężko będzie nam cokolwiek ugrać. Pamiętajmy, że w relacji nie jesteśmy samotną wyspą. Nie możemy działać w sposób autorytarny. Jeśli chcemy coś zmienić, coś co nam nie pasuje, to nie używajmy takich zwrotów jak musisz, oczekuję, wymagam, nie akceptuję. No bo to nie przyniesie zamierzonego rezultatu. Jeśli chcesz coś zmienić, to nie atakuj. Jeśli komunikacja ma być efektywna, to aktywnie słuchaj, nie przerywaj. Nie stawiaj ultimatum i nie powołuj się na wątpliwe dogmaty wyniesione z przeszłości, które stoją w kontrze do oczekiwań drugiej strony. Staraj się mówić z pozycji ja, a nie pozycji ty. Lepiej jest powiedzieć, nie czuję się komfortowo, kiedy się kłócimy, wolę pewne sprawy wyjaśnić, aniżeli rzucić tekstem, ty wciąż generujesz kłótnię. Pamiętaj, że w przekazie bardzo istotną rolę odgrywa forma artykulacji. Wszystko możemy powiedzieć na 100 różnych sposobów. Można powiedzieć komuś, że jest oderwany od rzeczywistości, albo że jego funkcje kognitywne objawiają się w dość nietypowy sposób. Podsumowując, jeśli chcecie oprzeć związek o solidne fundamenty, to bez zbudowania z partnerem solidnego kanału komunikacyjnego, no będzie to w znacznym stopniu utrudnione. Moi drodzy, dziękuję Wam wszystkim serdecznie za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, klasycznie zachęcam do subskrypcji kanału. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Antek.